Cześć, znajduję się na przejeździe kolejowym w Szamotułach, na ulicy mi nieznanej, więc za chwilę spodziewałem się, za kilka sekund spodziewałem się przelotu, ponieważ widzę już światła pociągu, które są tam w Szamotułach. Ten dziadek na stacji stoi ciągle. O Boże. Prezentacja po przelocie. Myślę, że będzie dobrze, tak? Ja nie wiem, ja muszę tu podejść, czy tam to jedzie wreszcie, czy nie. Jak mi się nad uchem to zacznie dzwonić, to po prostu będzie źle. Ruszyło z tej stacji, czy nie? Ciągle tam jest. Na pewno. O, właśnie. Minutę czekaliśmy. Jedzie z tamtej strony, czyli tak jak myślałem.
No, więc przechodzimy do prezentacji. Mieliśmy przelocik. Myślę, że nas kolejny pociąg nie zaskoczy. Także dobrze, zaczynając od historii tego przejazdu. Kiedyś ten przejazd był kategorii C. Potem zaczęli go zmieniać na monatowy z napędami Zielsko. Tam potem pokażę fundament napędu. Zamienili to na Scheidt & Bachmann starszego typu. A teraz w ramach tej modernizacji zamienili to na najnowszą wersję do Scheidt & Bachmann. Także zacznijmy od prezentacji. Mamy tutaj 4 napędy HSM-10E z drągami ZD01 4,5 metra każdy. 4 sygnalizatory LEDowe Scheidt & Bachmann typu LED z gongiem, z dwoma gongami Shown, z dwiema tubami. Chyba działają dwa, ponieważ są od siebie dosyć dużej odległości. Tam mamy szlak na Szamotuły i tam jest właśnie stacja w Szamotułach. Dalej na Krzyż. A tam mamy stację na kierunek na Poznań, Baborówką. A to jest bocznica używana, dlatego zrobili ją tak. Przejdę tu. Dwie kamery i halogen. Też dobrze. No.
I teraz tutaj mamy drugą stronę, tak wygląda. I teraz ciekawostka. To jest fundament od napędu. Napędu Zelisko, już nie pamiętam jaki typ. Tu stał. On był wyrwany jeszcze w modernizacji, ponieważ w połowie modernizacji PKP stwierdziło, że zamieni to jednak na starszy ten Bachman. Więc no. Możemy jeszcze jedną rzecz dodać, a mianowicie taką, żeby ją podać, muszę najpierw przejść na drugą stronę, co dosyć łatwo poszło. No i o to właśnie chodzi. Przejazd znajduje się na linii 351 na 30 km i 966 metrze, czyli prawie na 31 km. Tak to wygląda. Przejazd nie ma tu więcej co opowiadać o nim. Historia niego jest dosyć ciekawa i głupia też. Trochę. No. Ale to było wszystko, więc na tle tego sygnalizatora żegnam się. Cześć!